Hej, witam Was na moim kanale, Na Rowerze Zbieram Złom. Chciałem Wam podziękować za aktywność, łapkowanie, subskrybowanie. Lecimy, kochani, dalej. A dzisiaj może być tytuł taki: Kopalnia Aluminium, czyli aluminium z drutów, kablów, tych co widzieliście, co dostałem z paczki. Zobaczymy, ile obstrugałem, ile przerobiłem, ile przytuliłem i tym podobne, i tym podobne. I na pierwsze idzie, na pierwszy ogień idzie, już wam mówię, pokazuję, aluminium linka warstwowa, jakaś tam utleniona, ona jest po 10 zł i 10 groszy. 10 zł i 10 groszy. 96 groszy już wpada. Tak, już mamy 96 groszy, jak dobrze widzieliśmy. No i teraz będzie kolejne. To będzie, już pokazuję, aluminium, jakiś tam sektor lśniące, bez jakiś tam bez procesu chyba utleniania czy czegoś tam. Tu mamy już 470 gram, a te aluminium, takie właśnie ten sektor lśniący jest po 10 zł i 40 wychodzi groszy, czyli mamy 4,89. Dodajemy, już mamy 5,85. Na to wychodzi, super, 5,85. I teraz tak, żebyśmy nie nabroili. Chcę zobaczyć, ile waży te wiaderko. Plus minus te wiaderko waży, dobra, 122 gramy, ale dobra, postaramy się to jakoś, żeby ten makaron mi się nie rozsypał. Dobrze, że ta waga ma właśnie takie te rynienki. Dobra. Oj, <laughs> nie chcę lecieć. Dziadostwo. Tu mamy kilo 215 wychodzi. Super. Tu wychodzi kilo 215. Może więcej. Tak, i tu jest 12,69. I teraz dodajemy.
I wychodzi 18 zł i 54 grosze już za samo aluminium. Ale to jeszcze nie wszystko, bo będzie coś jeszcze. Tak, będzie. Dobra, to teraz sobie to pościągamy, tylko to muszę sobie wrzucić. Ten pojemnik, co miałem. Tak, ten pojemnik, co miałem. Bo może mi się rozsypać, albo nie. Jak dobrze ten, to nie powinno za dużo się rozsypać. O, tak. Dobra. I teraz tak. Mamy jeszcze tak. Z tych kabli było, przy kablach były takie różne mosiężne takie elementy, co były łączone kable. Takie ładne, ładne są te rzeczy. I teraz sobie zważymy, ile tego jest. A mosiądz żółty jest na dzisiaj na Metaleo po 22,40. 20 <clears throat> 22,40. Już mamy złoty 12. Dodajemy. Już mamy 19,66. Super, to leci do skrzyneczki. Już leci do skrzyneczki. I mamy też jeszcze, ojejciu, ojejciu. Jeszcze mamy mosiądz pobielany. Pobielany jest po 19,40. 19 zł i 40 groszy. Mamy złoty 16. Dobrze, no. I dodajemy, mamy 20 zł i 82 grosze. To trafia do mosiądzu. Mosiądzu. Czy tam jak to zwał, to tak zwał. Trafia do mosiądzu tego, a to trafia do mosiądzu pobielonego. I tak wpada 20 zł i 82 grosze. Czyli super, warto. Ja mówię zawsze warto. Warto nic nie robić, <clears throat> obrażać, pisać czasem rzeczy bzdurne. <clears throat> No i co? I to było chyba na tyle. Jak wam się odcineczek króciutki podobał, zostawcie łapkę, coś po sobie, subskrypcję, kanał, komentarz. Jeżeli byście chcieli się skontaktować, wysłać jakąś paczuszkę, to zapraszam do kontaktu na maila. Dziękuję tym, co komentują, łapkują, subskrybują, oglądają, wspierają też, widzę jakieś tam wspierające, ja się na tym nie znam, więc dziękuję tym, co tam jakieś wspierania, dziękuję tym, co wspierają mój kanał, wszystkim. Chcesz, to wesprzyj mój kanał, nie chcesz, spokojnie, luzik, nie ma problemu. I co, do następnego, koleżanko i kolego. Jak się uda, zostaw dla rowerowego suba. To jeszcze wrzucimy i lecimy kolejnymi. W tym tygodniu będzie mało będzie miedzi rozebranej, więc zobaczymy. To nieważne. Ważne są inne rzeczy też. I co, trzymajcie się.